Tylko Zakład Ubezpieczeń Społecznych udzielił wsparcia dla przedsiębiorców i osób na umowach cywilnoprawnych w ramach tarczy antykryzysowej na kwotę prawie 9 miliardów złotych. W naszym regionie ta pomoc obecnie wyniosła 239,5 miliona złotych. Do placówek Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w województwie podlaskim wpłynęło już prawie 87 tysięcy wniosków o pomoc. Najwięcej, bo aż 55% złożonych dokumentów dotyczy zwolnienia z opłacania składek. To wsparcie pozwala, by składki za miesiąc marzec, kwiecień i maj za przedsiębiorców opłaciło państwo. Za marzec zwolnienie z uiszczania należności otrzymało już 35,5 tysiąca firm na kwotę prawie 95 milionów złotych, a za kwiecień 34 tysiące płatników na kwotę ponad 81,5 miliona złotych. Łączna kwota udzielonej pomocy w ramach tego wsparcia to w naszym województwie 176,5 miliona złotych. Drugim rodzajem rekompensaty strat spowodowanych COVID-19 jest świadczenie postojowe. Mogą o nie ubiegać się osoby prowadzące działalność gospodarczą, jak i wykonujące umowy cywilnoprawne. Do tej pory zgłoszonych zostało 37 700 wniosków. Świadczenia postojowe wypłacane są od połowy kwietnia, a kolejna transza również dzisiaj trafia na konta prawie 7 tysięcy uprawnionych. Wykonanych zostało już prawie 32 300 przelewów, które trafiły do oczekujących na pomoc osób w naszym regionie. Kwota, na jaką zostały wykonane przelewy w ramach tego wsparcia, to prawie 63 miliony złotych. Suma udzielonego wsparcia w województwie podlaskim z obu form, czyli zwolnienia z opłacania składek i świadczenia postojowego, to ponad 239,5 miliona złotych. Warto przypomnieć, że wypłata świadczenia postojowego może nastąpić nie więcej niż 3 razy. Warunkiem jest oświadczenie przedsiębiorcy lub zleceniobiorcy, że sytuacja materialna wykazana we wcześniejszym wniosku nie uległa poprawie. Ocenia to sam wnioskujący. W oświadczeniu nie trzeba wykazywać kolejnego spadku przychodów, ale sytuacja materialna ubiegającego się o pomoc powinna być na podobnym poziomie lub niewiele się zmienić. Kolejne wsparcie w ramach tarczy to możliwość skorzystania z odroczenia terminu płatności lub rozłożenia należności na raty bez pobierania opłaty prolongacyjnej, a także zwolnienie z opłacania odsetek za składki, które płatnik przekazał po terminie. We wszystkich tych sprawach wpłynęło około 3200 wniosków, z czego rozpatrzyliśmy już prawie 2800.